Leśne schronisko, wow.
Fajnie, fajnie.
Mhm. A, to jest ta mapa. O, terror. Bliźniaki? Nie, traper.
Nie, chyba nie.
Nie no, traper.
Znaczy nie wiem, bo jeszcze nie widziałem tego
Ja pierdolę.
mordulca.
Wow. O kurwa, to była pułapka. Ja pierdolę.
Traper! Pierwszy gen pękł. To ma samo rozkładające się? Bo tak kurde...
No i chuj, ja mam pizdę. Kurwo, jak mnie wywinął! Co jest?
Kuźwa, po mnie idzie.
On chce wszystkich położyć?
Nie. Po prostu dużo osób było w jednym momencie.
Rozkłada jakieś trapy?
Nie. Idzie po malinowego. Nie, jednak idzie po mnie. Idzie w twoim kierunku, BuzzAlt, uważaj. Mniej więcej kampił. Już go nie ma obok mnie. O, już mnie się ktoś ściąga, więc no spokojnie.
Aha. Ktoś wpadł w pułapkę. Siema.
Aha, oślepiłem gościa, ale nie ten.
Jest coś, czemu są takie małe skillczeki?
Ale zaliczyło mi zadanie, nie? Oślepiłem gościa, ale typiary nie zrzuciło.
Aha.
Kocham tą grę, kocham tą grę. Cudowna.
Mhm.
Nie ma tutaj pułapki? Nie. Mam tu jakieś pułapki pod hakiem?
Ja mam dętka, a jednak nie.
No stój!
Albo jednak tak.
No, zobaczyłem. Ja rozrobię pułapkę.
Nie, jednak nie.
Uciekaj, uciekaj, uciekajcie.
Przypał!
Oła. <gasps> No i chuj.
Jestem.
Ła, jakim cudem to mnie uderzyło w ogóle?
A, pierdolę.
Jaki przypał, ja pierdolę.
No.
Ale on się kręci dobrze.
No kręci się tak wokół tej powieszonej osoby bardzo zawsze.
Strasznie się kręci. Stój, BuzzAlt!
No. Wiś malinowy, wiś.
Myślę.
Idzie w naszym kierunku. Nie, nie idzie.
Dobra.
Dobra, niech ona cię wyleczy, ja już pójdę po malinowego, bo to trochę za długo trwa.
No, dobra, dobra. Tak, tak, tak. No.
Jakieś te pozostawił pułapki przy tobie?
Nie, ale jest koło mnie. Postawia właśnie. Wziął ją.
Dobra, ja się zajmę jakimś generatorem w końcu.
Mógłby stamtąd iść. Dobra. I co, postawił coś? Nie.
Nie.
Uciekaj, bo on kurwa się cofa. Krąży, cofa. No hit za paletę, no coś za coś. Gdzie to są w ogóle szafy, kurwa, w tej... Na tej mapie?
Tu jest chyba mało. Główny szak i lupy. A te lupy tutaj są rzadkie, a więc wiesz.
Biegnij! Goni mnie. Nie, już mnie nie goni.
Jaki cham!
Jest jakaś szafa? Może się zaliczy? Jest! Zaliczyło się! Uff. Już zostanę na razie w tej szafie. Na sekundkę.
Mhm.
Coś taki terror mocny słyszę. Iść po ciebie czy nie iść? No dobra, pójdę. Nie.
Ja skończę gena i pójdę na pewno.
Nie no, nie mam żadnych haków, nie? O to mi...
No, to może być w sumie.
Tylko że na przypale znowu, kurwa.
Jest.
Dobra, biegnij. Podłożę się.
Uważaj na pułapki. Znaczy on tam... Kurwa, idzie po tobie. Ja pierdolę, co za gnój. Specjalnie mu się podkładam, żeby go zostawił, to ten biegnie za nim. Nie, wraca się, wraca się, wraca się.
Kurde, znowu?
Chodź tu bliżej mnie, bo...
Dobra, ta już mnie podnosi.
Nie, nie o to chodzi.
Goni się dalej?
No tylko też goni tamtą.
No, zostań już.
Wraca. Co on będziesz kurwa stał przy mnie? A bo ty chcesz zrobić flashlighta? Kocinara.
<laughs> Już wiesz, dlaczego on mnie tuneluje, no.
No.
Zaliczyłem sobie zadanie, no co.
I zajebiście przynajmniej.
Ale kurwa mnie, nie wiem.
Ale to dlatego. <laughs>
Ciśnie za jak skurwysyn.
To dlatego. Ja myślałem, że on po prostu jest chujem.
Nie, nie. Już mu raz zajebałem z tak.
Po prostu jest zdenerwowany na ciebie.
No to, no ja. Byś nie był?
Byłbym. Jak chuj.
No właśnie.
Oślepianie mnie, jak grałem mordercą jeszcze, to oślepianie mnie tak wkurwiało, że to jest szok. Jeszcze jak były takie cwaniaki, co cały czas mnie oślepiały i ogłuszały.
Wyleczyć cię?
Nie.
Tam niedaleko mieliśmy mordercę, więc wiesz. Znaczy już zostawił.
Nie możemy leczyć. Dobra, to chodź, poleczmy się. <laughs> No to teraz przyjdzie akurat, jak zaczęliśmy się leczyć.
Mhm. Tamtą goni. Obok nas.
Może tu nie podejdą.
Może nie.
Moje skill checki.
To jest sens, zobaczył mnie i przestał ją gonić.
<laughs>
Co za cham przebrzydły.
On chce cię dopaść.
Jeszcze wjebał się w swoją pułapkę.
Jedź z nim, kurwa. Najwyżej idź tam Maksiu go coverować. <laughs>
Idę, idę.
Chociaż wtedy się weźmie na was obydwóch.
Ja się...
Nie no, nie puścił mnie chyba. Chyba.
Nie, on tam się krąży w tamtym jednym miejscu tylko.
Wjebał się w swoją pułapkę. Ja pierdolę.
Jak grałem traperem, to chyba tylko raz wlazłem.
On już dwa razy.
Dobra. Ostatni.
Ustawił pułapkę pod tym oknem, ginę.
A wy tam się gonicie?
Nie? Nie ginę?
Wyleczę cię, stój.
Idę szukać jakiegoś innego gena.
Chodź, chodź, chodź.
W głównym nie robię.
O Jezu, w szaku się gonią.
O nie.
O, goni mnie.
Jakiś gen? O, widzę.
Padłem.
A tam ktoś w głównym został.
Nie uda ci się.
Nie. Szkoda.
Dobra. Ja ściągnę Maxa.
Do piwnicy idę, nie wierzę. On będzie kampił w piwnicy tej.
Och, to będzie otrapuje, będzie ją kampił. Ja pierdolę.
Kurde, gdyby ktoś hita przyjąłbym. A.
To trzeba...
No ja bym chętnie przyjął, ale...
Zaczynam DS-a jak coś.
Co? Nie, wyszedł. Zostawi...
Tak, bo <laughs> my tu gena mamy pod tym.
No, wyszedł, wyszedł.
Pod szakiem zrobionego na 90%.
Nie widziałem, żeby coś kładł.
Dobra, na przypale chyba będzie.
No jak coś mam DS-a, więc na spokojnie.
Poszedł do...
A ja jeszcze nie wisiałem. Więc luz. Jest, przy oknie coś jest? No dobra, już chuj.
Nie wiem. Na spokojnie, on może gonić, ja mam DS-a.
No i tak mnie nie goni. Gdzie jest ten gen?
Masz adrenalinę? Masz.
Tak, no ja mam.
Max?
O nie, o nie, o nie. Nie, nie, ja nie mam, ale mam DS-a.
Max chyba nie.
A nie, już nie mam, bo kurde, jak ostatniego gena zrobiliście.
Cio, cio.
Aha, bo to tak działa idiotycznie.
No, już nie mam DS-a.
Co za gówno.
Zniknął mi.
Ja przy szaku otwieram bramę.
To ja ginę w takim bądź razie.
Czekaj, ja ci chcę... Pomogę ci latarką może.
Może, jeszcze nie. Schowaj się, schowaj się, schowaj się, schowaj się.
Dobra, brama przy szaku jest na 9-9.
Idzie w swoim kierunku, uważaj. Uważaj, uważaj, uważaj.
Mam go powkurwiać jakimiś odgłosami czy coś?
Okej. Ona mnie wstaje. Za szakiem jest, co nie?
Mhm.
To tam trzeba biec.
Biegnij. A wszyscy są ranni, kurwa, ja tylko ciebie coveruję.
Ja zapierdzielam.
No trudno.
No.
Otwieraj.
Tam.
Ja mam...
Dobra, trzasnął mnie. Jest w tej naszej bramie otwartej.
A ja koło niej. Nie!
Jezu.
Znalazł cię?
Typia, co ona zrobiła?
Co się stało?
No ona biegła prosto w bramę i nagle się zawróciła i chłop jej skita sprzedał i idzie wisieć.
No.
Chciałbym to zobaczyć, szkoda, że tego nie widziałem.
Tak, ja to widziałem, ona jakoś tam to dziwnie zrobiła. Ja specjalnie poczekałem, bo może by się jej udało, ale nie.
Może się przestraszyła albo co.
A, blisko. Jakbyś był cały zdrowy i byś przyjął hita, to by się wygiwała.
No, nie moja wina, to ona zrobiła.
Ja wiem, tylko mówię. Jakbyś nie był ranny. <laughs> Co on myśli, że ty pójdziesz ją ściągać, czy co? <laughs> O! Teraz ile byś mógł oślepień zrobić? <laughs>
Mm.
Jeb, dłużej.
Dobra. Ja chciałem, żeby sobie ponabijała punkty chociaż.
No, a no tak, że te skillczaki. Najwięcej punktów, ale jaja. A ja wisiałem w końcu? Ja chyba nie wisiałem ani razu.
Ja na ostatnim miejscu. Typiara, która <laughs> zginęła, ma więcej punktów ode mnie.
Z GWP. Dobrze, niech będzie. Ej, Lion.
No.
Wszystkiego najlepszego.
Tak, 100 lat, 100 lat, 100 lat.
A, dziękuję.
Stola, stola.
Dziękuję, dziękuję. <clears throat> Bo to już północ, jak ten czas szybko leci.
No.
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 Ja bym nawet powiedział, że takiego laścika trzeba było
To już dzisiaj.
Dobrze.
zagrać i spać. <laughs>
No.
Dobrze.
Jeszcze wydać punkty wcześniej.
Ale taki dobry mecz.
Mm.
Za wszelką cenę chciał wygrać.
Dobra, chłopaki, mam zadanie, żeby uciec z losowymi perkami.
Oj, to będzie trudne.
Oho.
Ale latarkę sobie zostawię.
Nie, zaczekaj, muszę za zadaniem się. Ze szczelinę obejrzałem. Bieżąco tą.
Który macie level Rifta?
O, to ja zrobię tak. To ja zrobię tak.
29.
Ja otworzę bramę, a ty uciekniesz. Co ty na to?
O, <laughs> dobra, dobra. <laughs> Jestem za. O
O,
O.
Boże.
fioletowa. I obok jelit jestem, z astronautą.
Lubię tą mapę.
O Boże, jakie perki.
A Lion, ty nie miałeś z nami grać?
Co?
Ty nie miałeś z nami grać teraz?
No, nie grałem przez wtedy.
No ale ten mecz miałeś...
Teraz gram. Co?
A ty jesteś! Dobra, kurwa, ja myślałem, że ty nie wszedłeś do lobby.
No jestem. No, ja jestem, nie było mi tylko tam w tamtym meczyku. O.
Ja wiem, że w tamtym.
Doktorek.
Co to za morderca?
Doktor.
Kurde, mam szybko i cicho, nie zmieniłem perku. Ale w sumie fajny jest ten. Zostawię sobie.
Nie, nie jest zły. Fajnie się z nim gra. Pamiętam, kiedyś był z moją skłonnością.
Uważaj. Ostatnio wchodzi pod paletę.
Dobra, uwaga. W skrzynce jest podstawowa skrzynka.
To jest.
Jak ktoś chce. Ła. Jebną mi prądy.
I wszystkiwano.
O kurwa.
Elektrody ma, ja pierdolę.
O kurde! Wylazłem na twarz przypadkiem.
O kurwa. W drugą stronę był skillcheck.
Kurde, nie jest tego.
No i za wcześnie.
Nie spodziewałem się tego.
Idzie chyba do mnie.
Nie?
A idzie do mnie.
O, ma narażenie.
Jak
Aha.
To jak
ściągniesz?
Zostawił mnie, zostawił mnie, zostawił mnie.
ten świn. No bo nie, bo moje narażenie chce iść.
Ale przecież wy jesteście obydwoje ranni.
Ma popa.
Pop goes to idle, jej.
Wiesz co, BuzzAlt, chyba nie zrobimy tych questów.
Chyba też mi się coś tak wydaje.
Może następnym razem się.
I musi tu przyjść, kurwa, szmaciarz.
Starałem się odbić od ciebie, bo tam słyszałem, że gen jest i starałem się jak najdalej.
No właśnie tak, że on nie ty se pobiegłeś w prawo, poszedł w lewo do mojego.
No.
Gdzie ja pobiegłem?
A nie wiem. Nie wiem.
Nie mam pojęcia.
On jest jakiś upośledzony. Albo chyba, że to ten mój manewr, który ja zrobiłem, upośledzony też. Był dla niego taką samą zagadką jak dla mnie.
O kurde! BuzzAlt nie w tę stronę.
Ja może mnie nie zauważy. Nie, no nie zauważy.
Pierwszy gen.
Kurwa, on go tu się tu powiesi.
No, tu.
Ja pierdolę. Nie mógł w drugą stronę iść. Kopnie teraz tego Aha, ja czujności już nie mam.
Drugi gen.
Ale chyba kopnął. Ja pierdolę.
Idzie po ciebie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. O.
Już się ściągam. O.
Chętny Matenko przyjmę.
Wiesz co? On ma dokonaj wyboru, ale dobra.
O kurwa. Ty, nie widział mnie.
Dobra.
Ale gość.
Idzie tu, idzie tu, idzie tu. Ale mam narażenie.
No.
Nie widział mnie.
No chyba idzie za mną.
No, no to on poszedł.
Dobra, wracam do tego Co?
BuzzAlt, góra gen. Góra gen.
Góra gen. Na górze jest gen.
Czekaj, bo ja tutaj miałem.
Chyba że chcesz, żebym... To robimy gen.
Biegnę do szaka.
Dobrze. Ale on tu do nas idzie.
No, nie, zgubił mnie, zgubił mnie.
Ja pierdolę. Leżę. Zaraz. Za 3, 2, 1, leżę.
Ej.
Nie bój się.
A dobra.
Nie zdążysz.
Niedobrze.
Kurwa. A zeskoczyłem tak. Gdzie idzie?
No chyba do ciebie. Nie, ta, do głównego wlazł.
Do głównego, głównym jest.
Kurde. BuzzAlt! Hita!
O! Gdzie?
Dzięki.
Ja go nie widziałem nawet. Bo ja mam trójkę.
O, dzięki.
A czemu ja się nie mogę oswobodzić? Nie mam trójki?
Może się uleczę, co?
Kurwa, no. Oj.
Co tu się kurwa odjebało?
Ej, nie ma tu żadnych palet? Cholera.
<laughs> Bazaltem widzę, jak biega.
Chyba, że...
Ja nie wiem, co tu się wydarzyło teraz.
Ja nie wiem, ja tam coś się, że BuzzAlt 200.
To jest dobry moment, żeby iść spać.
Ten BuzzAlt odleciał normalnie.
<laughs> Bo ja pobiegłem po prostu w drugą stronę, nie wiedziałem, gdzie jest morderca, bo miałem cały czas terror. Taki w chuj mocny. Oj, ten gen jest tu. Jest ten gen?
Na górze.
Nie, to nie jest ten gen. Ale pewnie tamten też jest do wyjebania.
Nie wiem, ale ja mam drugie wiszenie jako jedyne, nie.
No kurwa.
Dobra.
Lion nie ma żadnego.
Ale
To jest chyba moment, w którym Lion ucieknie.
Albo umrę jako pierwszy, ja ściągnę.
Urodzinowo. Nie no, ja już... A, dobra. Ja już biegłem.
ja pierdolę, jak?
Dobra.
Ja zrobię totem.
Ja się otrząsnę z tego dna.
Dla punktów.
Ja też muszę, nic nie...
A czemu on tu idzie?
Nie gadaj, że on tu idzie.
Nie! Idzie za mną. Nie.
Nie, nie idzie. O, ty tu...
Za mną.
Max
Ja go nie, ja biegnę po prostu.
No wiem.
No. Ja go nawet nie słyszę.
Uważaj, Max. Nie, dobra, podnoś.
Mhm.
Miałem latarkę.
Ja zbyt.
Oj. To <laughs> trzeba było na poprzednim meczu zakończyć. To był dobry. Wszyscy uciekliśmy. Znaczy Liona nie było akurat.
Genik, genik.
Musiałem coś zrobić, leżę. A nie, nie leżę, po prostu mi się światełko włączyło. Tak z dupy. Teraz leżę.
Dobra, gadaj.
Ale pizda.
Dobra, jeszcze jeden skillcheck. O, właśnie. I jeszcze jeden.
Wiesz co, masz, czekaj.
Idzie do BuzzAlta.
O, idź, idź po nim.
O kurde. On tu jest.
Ajajaj, przypał. Chyba umrę.
Idzie, no jest w stronie BuzzAlta, uważajcie. Teraz do szaka poszedł.
Widzę go. Ale zdążę do BuzzAlta.
O, nie trafiłem jeszcze.
Dobra, uciekaj, uciekaj. Biegnie tu. Przyjmie hita.
O
O,
W ostatniej
kurde.
dobra, przyblokowałem go chociaż trochę.
chwili, Maxie.
Ale się lagował.
Udało się, nie wierzę.
No, <laughs> ostatniego skillchecka nie trafiłem. To mógł być przypał.
Dobra.
Ej, jak ty...
Czekaj, tu jest gen jeszcze.
Mamy gen obok.
Czekaj, dwa geny, no kurwa. Za krótko się z nim ganiamy.
No.
Za szybko się pada. Przypał.
Idzie do mnie.
Czyli do nas pomiędzy też. Dobra, idę ściągnąć.
Idź, dobra już.
Ej, ma stara.
O Jezu, idzie po ciebie, BuzzAlt.
Albo... No to kucinara.
Nie, kopię gena.
Bo ja czujności już nie mam.
I mnie dziabnie. Idzie za mną.
Wyleczę cię pierwszy.
Tak, tak. Nie, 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 nie.
Muszę się odsucić w krzaku.
Nie, nie lecz.
Nie, wracasz do domu.
No, jeszcze nie trafiłem
Ale dobra, i tak mam
Wracasz do domu.
skillchecka.
narażenie, więc wiesz.
Dobra.
Czekaj, czekaj. No i tak będę leżał.
Ale pizza.
Nie dobiegnę.
Nie, za mną poszedł, patrz.
A z tobą, dobra, nie, bo to światełko mnie zmyliło.
No kurwa, co jest grane?
Tam. Wiesz, że mam latarkę i... Dlatego to jest minus grania z latarką.
No, nawet, no właśnie to jest też chujowe, że ja na przykład brałem latarkę. W ogóle jej nie używałem, bo nie potrafiłem. Tylko tak, znaczy dalej nie potrafię. Tak po prostu zebrałem, no ale i tak killer był uczulony na to.
No tak, bo nigdy nie wiedział, czy ta się latarka zadziała, nie zadziała.
A ja tej latarki nawet nie używałem.
Ja też tak miałem wielokrotnie.
Nie wiem, po co ją brałem. Zapominałem w ogóle o niej, żeby próbować chociażby.
Ja sobie ukradnę latarkę.
No bo najlepiej ogłuszać, znaczy oślepiać po ogłuszeniu, nie?
Albo jak mnie się surwa.
A no to swoją drogą, nie?
Okej.
Ale tak po prostu, nie?
Biegnę do szaka?
Ja cię coveruję, jak coś chyba. No nie, ty nie potrzebujesz coverowania w sumie. Lepiej gena robić.
Nie, nie. Biegamy.
No.
Ej, ty nie ma palet? Popalony czy co? Czekaj, tam jest paleta, ale nie dobiegną.
Trochę czasu kupiłeś.
No.
Staram się uciec jak najdalej.
To jest pytanie, kto jest bliżej.
Ja.
Okej. To ja kręcę dalej.
No.
Najlepsze, że przyszedł obok haka. No, mógł się powiesić.
Tylko mi powiedz, Maksiu, gdzie ty kręcisz, to polecę od razu, jak skończę swojego.
Tam gdzie ty kręciłeś i na samym początku ja ci wtedy teoretycznie przybiegłem.
A tam, dobra, dobra.
O, on idzie do mojego gena podszedł. Dobra, ja cię ściągnę szybciutko.
Dobra, niech sobie skopię.
Dobra.
Mhm. No, tam trzasnął, dobra. I szybkie leczonko na to.
Uuu.
To ja mam...
Albo i nie?
Dobra, ja muszę się kampić.
Nie, muszę się otrząsnąć, bo ja nic nie słyszę.
To jest ten? Nie.
O, ja mam totem. Ej, tu jest w ogóle niezrobiony gen. I terror.
Super, on to jeszcze przyszedł.
Goni ciebie, o nie.
A on tu jest. Dobra, kręcę tego twojego, Max.
No kręć, kręć, kręć. Ale on uciekaj, on cię goni dalej.
Dalej, kuźwam. Myślałem, że już mu uciekłem.
Tylko czemu akurat tu?
Nie.
Ale w głównym, bo w głównym w razie czego mogę...
Ale w sumie nie ma źle, nie ma źle, nie ma źle.
Kręć główny, ja mam tu latarkę, może ci się uda. Ja jeszcze mam narażonego.
O kurwa, no to teraz już tu. Albo nie przyjdzie. Wszystko przez ten stres.
No.
Nie dosięgłem.
No i chuj.
Nie oślepisz.
Taki gówniany kąt, że...
O, ale chociaż... Dobra. O, pójdzie do innego haka, czekaj, może przytankujesz? Nie, dobra, nie, to blisko. Chociaż w sumie przytankuj, przytankuj.
Zaraz skończę gena.
O jest, dobra, udało się.
Dobra.
Pyk. Ktoś A.
Nie, nie, nie odrobię.
Widzę, że tylko ja gram z adren... Wow!
Tak.
On mnie pierdolnął prądem.
Dalej mnie goni? Wiesz może?
Nie wiem. Ja mam na trójce, a więc wiesz.
Ja też mam.
Wiesz co? On gdzieś tu przy mnie był, jak mnie pierdolnął prądem, ale...
Nie wiem, bo ja go muszę się wyleczyć, ale boję się, że jak będę leczył.
Wiesz co, Malinowy?
Dobra, jednak ten konik coś da.
Ja coś czuję,
O, nie zrobisz.
że ja też nie zrobię.
<laughs>
Kurwa. No co za chuj.
Otwieram bramę za głównym.
No. Choćby się przydało wyleczyć.
Dobra. Pal de paleta.
To czekaj.
Może BuzzAlta spróbuję.
Reko ranny? To czekaj, zrobię bramy ładnie.
Ja jestem w głównym.
Czekaj, to ja cię wyleczę szybciej. Jeżeli będą skillchecki oczywiście. Skillcheck, licz na skillchecka.
Dobra.
Biegnij, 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 biegnij. Aha, ja mam wyczerpanie.
Dobra.
O Jezus.
I póki jeszcze nie ma tego.
Gdzie wy jesteście?
O, dobra, jest już ten. Za głównym.
Za głównym, za głównym.
O, dobrze biegniesz, dobrze biegniesz, tam jest.
No to ktoś...
Tam, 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 tam.
Aha.
Nie, lewo bardziej, lewo. Lion, lewo.
Dobra.
A Lion.
Nie, nie zdążę.
No i chuj. Gdzieś ty Lion był?
No bo w ogóle nie
Dobra, jebaj to, no już teraz... Uciekajcie.
Jezu, Lion, pobiegłeś totalnie w tym kierunku.
No, mówiłeś, to biegnąć w stronę głównego, no to biegłem prosto do
Ja biegłem prosto na bramę.
No, bo on BuzzAlt mówił, że tam jest w głównym.
głównego.
Nie wiedziałem gdzie, później dopiero go zauważyłem na więzi.
Dwóch, którzy mieli questa na ucieknięcie i otworzenie bramy, zginęli.
Ta.
<laughs> Wyrównane.
Kurwa, ale jakby nie poszedł do tej jebanej bramy, to bym miał. To szmaciarz jeden wyczuł. Wyczuł to. Specjalnie cię zabił pierwszego, wiedział, że masz uciec, a tu wyczuł, o, tu są dwóch, oni na pewno nie mają takiego zadania, ale ten na pewno ma,
<laughs>
No.
pójdę tam. <laughs> No trudno. Ale przynajmniej widzisz, Lion urodzinowo uciekł.
No, rodzina.